Witamy. Fish food. To będzie, to będzie krótki program.
Dlaczego ty tu masz telefon, skoro i tam mamy karę na niego?
Ej, pozwolili nam używać. Zrobiłem krótki filmik o fish food supa. To zajmie akurat supa, supa. Patrzcie, język supa.
Uspokój.
My będziemy grać na supa. Hmm. Potem zagramy walkę ludzi perwolodnych.
A może dlatego, że nie, że możemy tylko...
O, walka ludzi perwolodnych, tak.
A może dlatego, że mamy leżeć już w łóżkach, mama powiedziała.
Nieprawda. Tak, zagrać walkę ludzi perwolodnych. Nasze perwolodne ludziki. <gasps> Nie, to będzie wielkie kabum. To na kabum. Yy. Świna hof. Patrzcie, hof.
A ja niechcący wysypałam twoje pudełko i dlaczego? Co tam robią moje nowe rękawiczki?
Nie wiem, co je tam dałaś. Gmesz?
Ty kradniesz normalnie.
A, nieprawda. Ja to mogę...
A ja ich szukałam przez cały czas, a ty cię, ciebie się pytałam, a ty mówisz, że nie wiesz.
Dawajcie, filmujcie me. Jestem kamerą U P C.
A mamy się powiedzieć, że już masz telefon, jak mamy karę? Mama tylko go włączyła, dlatego że musiała zadzwonić do babci.
I pozwol... A, pozwolili nam grać. Nie, nie.